Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Intel, a Kebcio mi pokazuje swój timeline.
Tak, witam wszystkich serdecznie, to jest Tajny Ziemniak. Czekaj, o widzisz? To jest tyle perspektyw, trzydzieści dwie perspektywy.
Kebcio to jest chyba najbardziej nadpobudliwy człowiek, jakiego kiedykolwiek spotkałem, jeżeli chodzi o montaż i o filmy. Boję się, że ja będę tym takim spokojnym, bez energii, natomiast zobaczcie na niego.
Będzie dobrze!
Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy składać komputer, a że to jest Kebcia pierwszy raz, jeżeli chodzi o montaż komputera, to tym bardziej będzie ciekawie.
Tak, ja chciałem się pochwalić ogólnie widzowie, że ja miałem kilka tam w swojej przeszłości historii ze składaniem komputerów. Raz musiałem zdemontować kartę, zajęło mi to trzy godziny i się nie udało.
No więc będzie ciekawie, natomiast jeżeli chodzi o Kebcia, Kebcio to jest twórca, który nagrywa głównie Fortnite'a, albo chyba tylko Fortnite'a.
Tylko.
Musicie zobaczyć któryś z jego filmów. Jest tam ogromna ilość wszelkiego rodzaju efektów, nad którymi ciężko jest nadążyć. Aż nawet sam zacząłem mówić znacznie szybciej, bo się staram nadgonić to, w jaki sposób ty mówisz, w jaki sposób ty przekazujesz energię. Uff.
Hollywood.
Ja już się zmęczyłem. Tak czy siak, twój prezent znajduje się po prawej stronie.
Po pra- Czekaj, po prawej to tam.
Tam, na dole, niski, na dole tam jest.
A, o, prezent.
No!
To jest komputer?
Nie, resztę części mamy tam dalej.
Nie no, podoba mi się bardzo, ładnie zapakowany. Tak.
Ten procesor jest dziś do wygrania, więc obserwujcie i oglądajcie cały odcinek, bo powiem później o tym. Natomiast w dzisiejszym odcinku Kebcio potrzebuje nowego sprzętu, który sponsoruje mu Intel. Yy, potrzebuje komputera przede wszystkim do montażu, bo do tak wielkiej ilości efektów, tak rozbudowanych timeline'ów, no to jego maszyna już dzisiaj się nie nadaje. Zresztą co ty tam masz?
trzy tysiące sześćdziesiąt Ti, trzydzieści dwa gigabajty ramu i dwa terabajty.
To mam nadzieję, że dzisiaj rozwiążemy część tych problemów. Tutaj jest pierwsza rzecz, która trafi do twojego komputera.
O kurde. Mogę zgadywać, co to jest?
Ja myślę, że wiesz, co to jest.
Tak, ja od początku tak czułem, że to będzie właśnie procesor. O, super.
I to jest Intel Core i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K F.
Właśnie nie widzę. Ja cię kręcę, jak to brzmi.
To jest w sumie najmocniejszy w tym momencie dostępny procesor od Intela, który pomoże ci, jeżeli chodzi o takie rzeczy jak montaż.
Wow. Bo mój... Bo, dobra, mój, te, no.
E, tak! <laughs>
<laughs> Właśnie tak mój procesor i mój komputer na ten moment działa, nie? Po tych dwóch latach montażu.
Oprócz procesora potrzebujemy innych rzeczy w komputerze. I teraz ja zrobię ci mały, drobny test. Co powinno się znaleźć w komputerze jako na przykład kolejna rzecz?
Obudowa.
No, <laughs> ukryłem ją przed twoimi oczami, po prostu kładąc ją na widoku. To jest obudowa N Z X T H dziewięć Elite. I we-, wzięliśmy wersję białą, żeby było tak fajnie i kolorowo w przypadku tego, jak będziesz swój komputer użytkować do kolorowych gier.
O. Kocham biały kolor. Dobrze trafiłeś, ziemniaku. Naprawdę. No aktualnie mój komputer jest cały biały.
To tutaj będzie parę akcentów. Dobra, obudowa to nie wszystko. Co jeszcze?
Płyta główna.
Dobra, już płyta główna. Tą płytę główną dostaliśmy od Asusa i ona trafi do twojego komputera. R O G Strix Z siedemset dziewięćdziesiąt A Gaming Wi-Fi dwa.
Ale ładna.
I teraz spójrz, jak ona wygląda, jak ona jest piękna.
Ty, jest biała też. Pasuje do budowy.
Tararara.
Co kolejne? Ziemniak!
Który to wszystko zmontuje?
Tak, ja właśnie jak już gadałem o montażu, to jeszcze jedną chciałem historię wam widzowie opowiedzieć, bo kiedyś była taka sytuacja, że mój przyjaciel Smarty podesłał mi zdjęcie komputera i ten komputer nie był skończony, nie? On tam jeszcze składał go i wysłał mi zdjęcie środka, ja piszę do niego, ale karta graficzna, Hollywood, nie? A okazało się, że to było chłodzenie wodne.
A to są antenki.
O!
Też białe.
Trochę się boję tego składania, nie? Jak ja pomyliłem chłodzenie wodne z kartą graficzną, to dzisiaj będzie wysoko, coś czuję.
Spokojnie ogarniemy.
Ja ci wszystko pokażę. To, co jest piękne, to zobaczcie, jak wygląda ta instrukcja. Najładniejsza instrukcja, jaką kiedykolwiek widziałem. Ja wiem, jaram się instrukcjami, ale tutaj są wszystkie odpowiedzi, które, których potrzebujesz.
Wow, jak zakręciłeś!
Patrz na to. Mówiłeś o karcie graficznej. To zobacz, co się dzieje w nowych konstrukcjach.
Tak.
Jak masz zamontowaną kartę graficzną, to nie musisz w żaden sposób wkładać palca, żeby tego bąbla tutaj, wiesz, wyrzucić, tylko masz wyciągnięty guzik.
O!
Wciśnij sobie.
To jest ten guzik. Znaczy nie ten, ale to jest ten od karty, żeby, go, żeby kartę wyjąć.
Żeby kartę wyjąć. Więc jak nawet tu masz duże chłodzenie, to nie masz żadnego problemu, wciskasz sobie z boku i karta ci ładnie wychodzi.
Kurde. Hollywood. Ja mam pytanie, czy ja już mogę coś zepsuć ogólnie na, na początku samym?
Możesz, jak najbardziej. Jeszcze jak. Pamiętaj, żeby procesora nie łapać od spodu.
Czekaj, bo ja nie wiem, jak to otworzyć, to już jest dla mnie już wyzwanie, wiesz? Ja będę potrzebował chyba pomocy już na początku. Nie, dobra, dam radę, dam radę, spokojnie, dam radę, dam radę. Czekaj. Teraz powinna być taka, wiesz, muzyka epicka, Hollywood, uwaga. Jest! O kurde, dobra, jest dobrze, nie uszkodziłem niczego, nie uszkodziłem niczego.
No to teraz pora wyciągnąć procesor.
No spokojnie, muszę ochłonąć.
To dopiero pierwszy komponent.
Ale to był mój pierwszy w życiu odpakowanie procesora. Ja ci mówię, że miałem problemy z wyciągnięciem karty graficznej. Trzy godziny to robiłem i nie udało mi się finalnie. Uuu, ładnie zabezpieczone. Czekaj, bo od dołu nie można. A to jest zabezpieczone, co nie?
Tak, to jeszcze jest zabezpieczone. Trzeba go wsadzić tu.
A to już?
No już!
A nie nakłada się niczego?
Teraz popatrzcie. To, co jest najważniejsze, to tu jest taki mały trójkącik. Procesor też ma tutaj taki trójkącik.
Ty, jak tak?
Tak, tylko trzeba go wyciągnąć z pudełka.
A, <laughs> muszę to otworzyć na początku. I to już jest dla mnie wyzwaniem, ale ja to rozpracuję.
Pamiętaj, że mamy tylko jedną sztukę.
Pomagasz, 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 ziemniak. Ja jeszcze cię będę uczył, jak składać komputery, ziemniak. Czy to nie jest tak? Musisz mi pomóc z tym.
Tylko czekaj, przygotuj sobie najpierw miejsce. Tak, musisz to otworzyć.
A, ale... Aha, no przecież to jest otwarte już. Ciskam. Ty, jak to trzeba tak silno?
No patrz, tak hop i wychodzi.
A, dobra, okej, okej. Dobra. Ty, no ja mam... Ty... Ja mam tyle siły, ziemniak. Jak ty to robisz? Ty, no, co jest? O, dobra. Ty, to leci, to leci. A, dobra, to ma lecieć.
No i teraz to musi wejść tutaj.
Kebcio versus procesor. Czyli biorę procesor, nie dotykam go od dołu i wkładam.
I ostrożnie.
O, dobrze, <laughs> jak się ręka trzęsie.
Delikatnie, on ma takie wyżłobienia, widzisz?
Jaki, dobrze?
Trochę tam, trochę tam, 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 tam.
Masz jakąś chusteczkę? <laughs> Naprawdę, ja nie kiedyś się ostatnio tak stresowałem, widzowie, to jest, wy sobie nie wyobrażacie, ja nigdy faktycznie nie składałem komputera. Próba numer, nie wiem, dziesiąta. Muszę wytrzeć sobie ręce, mamy gdzieś tu papier? <laughs> No jest Hollywood, nie?
No, puszczaj.
Gotowe?
Krzywo.
Poprawisz?
O, leży.
Jest!
Jej, udało się!
Ja cię kręcę.
Tobie się udało, gratulacje. Pierwszy etap. Nie byłeś jedyną osobą, która tutaj się cała pociła po prostu z nerwów.
Naprawdę?
Tak, no bo jak widziałem, co ty robisz z procesorem, podnosisz go, przekładasz go w palcach i jeszcze raz go kładziesz.
Ja muszę jeszcze raz ręce wytrzeć.
No dobra, procesor się udało zamontować. Jeszcze wrzuciłem tutaj kontakt frame'a, żeby to ładnie, elegancko było wrzucone i pasuje kolorystycznie do, do reszty płyty głównej. I moje pytanie kolejne. Co teraz?
Jak miał zgadywać, to bym powiedział, że chłodzenie, że karta graficzna, że RAM.
No, niekoniecznie. Niekoniecznie. On, RAM, dobrze. My mamy w tym przypadku dwa razy szesnaście giga, czyli łącznie trzydzieści dwa gigabajty pamięci w dwóch kościach po sześć tysięcy czterysta megaherców. Ogółem to jest prędkość, którą ten procesor spokojnie sobie poradzi, żeby obsłużyć, ale obsłuży ją dopiero jak ty ją zamontujesz do płyty głównej.
Tutaj sobie poradzę, mam wrażenie, bo RAM wydaje się dość prosty do zamontowania. Uważaj, ziemniak.
Ja myślę, że jakiś rekord świata pobijam, nie? W otwieraniu paczek, że jeszcze nikt tak długo nie otwierał. Czekaj, czekaj. Nie, poradzę sobie. Jeszcze dwadzieścia sekund. Dobra, trzydzieści. Nie, dobra. Nie, naprawdę, nie? O, mamy to! O kurde, ty jak się to wysuwa, ty tego coś nie spodziewałem. O Jezus, teraz kolejne pudełko muszę otworzyć. Czemu tyle tych pudełek jest, nie? Ty, no to nie pasuje do tej płyty.
Bo, bo musisz otworzyć tu.
A, okej, aha. Jest jeszcze gorzej. Czyli jednak tamtą stroną, czyli okej.
To była dobra.
Ty, mogę coś jeszcze uszkodzić ogólnie?
Postaraj się nie. Ja ci pokażę.
O.
Wezmę jedną kostkę i ci pokażę.
Oj.
Zobacz, musisz wrzucić prowadnicę i widzisz, teraz sobie wejdzie ładnie.
O, czekaj, no bo jakby tu z lewej nie dotyka.
No bo prawą wcisnąłeś za mocno.
I teraz trzeba docisnąć.
Nie, bo ci nie weszła w ogóle lewa strona.
Nie, w prawo poleciało za bardzo, w lewo nie ten. A, udało się?
Udało się, brawo!
Mamy to! Żółwik. Jaki mam komputer?
To z tym też sobie poradzisz w takim razie.
Ale to ja nie mont... O kurde, dwa terabajty! Nie, widzisz, jak profesjonalista teraz to otworzyłem, co? Musisz przyznać.
Ja ci profesjonalnie przygotuję jeszcze zestaw śrubokrętów.
<laughs> Teraz się okręty wchodzą w grę?
Śrubokręt w dłoń. My będziemy ściągać ten radiator, więc tu masz śrubkę, tu masz śrubkę, je trzeba odkręcić.
Bardzo mi się podoba, że tak mi tłumaczysz. Już?
Teraz druga.
Dobra, mamy to.
I teraz możesz to podnieść.
A!
Tu trzeba zdjąć folię.
O kurde. Ogólnie tu mogę coś uszkodzić?
Zawsze możesz coś uszkodzić, na każdym etapie.
Niesamowite, nie? O, udało się! <laughs> Mamy to!
Wiesz, w jaki sposób się montuje dysk na M dwa?
Wkłada się go.
Jak? Tu jest złącze i ono też ma wycięcie. Trzeba go wsadzić tutaj.
Co? Pod bokiem?
A ty mówisz, że wsadzałeś dyskiem dwa.
Nie, ja nie wsadzałem.
Ktoś ci wsadził.
<laughs> Tak. Nie, po prostu ja wiem, że mam M dwa, bo sprawdzałem, jaki komputer mam. I było napisane M dwa. Ha? To się w ogóle wydaje jeszcze trudniejsze od procesora, tak szczerze, bo to jest pod kątem, nie?
Bardziej pod kątem i wciśnij.
O, już?
Siedzi?
No chyba siedzi.
Teraz go w dół i to przekręć. Przyszedł czas na obudowę, bo do czegoś trzeba będzie całość spakować. I wybraliśmy dla ciebie N Z X T H dziewięć Elite w wersji białej. Dlaczego? Bo ta obudowa wygląda moim zdaniem szałowo i będzie pięknie eksponować wszystkie komponenty, które znajdują się w środku. Teraz najprostszy sposób na wyciągnięcie obudowy. Odwracasz, kładziesz i do góry.
Co ty dajesz? Ty, jaka magia. Udało się. O kurde, i to szklane jest! Jak to wygląda? I tu jest, tu nie ma żadnej przerwy?
Tutaj są dwie tafle szkła, które się ze sobą łączą.
Wow. Ej, naprawdę, to jest chyba najśliczniejsza budowa, jaką w życiu widziałem. Ty ziemniak wybierałeś?
No z Matim wybieraliśmy.
A o.
To jest tak zwany typ akwarium, czyli nie mamy tutaj jakby jednego wspornika z boku, więc trzeba uważać na narożnik, żeby niczego nie uszkodzić, a dzięki temu wszystko ładnie w środku wygląda. Jeden jedyny problem się pod-, pojawia, jeżeli chodzi o airflow w środku, bo nie mamy standardowego zasysania frontem, wypuszczania tyłem, ale to rozwiążemy w odpowiedni sposób. No więc dobra, mamy rozbebeszoną całą obudowę, teraz warto by było wsadzić tutaj płytę główną.
A pomożesz, nie?
To powinno trafić do jednej z tam dziurek.
No, no tak. <laughs>
Tak nie wsadzisz płyty.
A.
Patrz, robisz tak, hop, wchodzi.
A, dobra, wszystko jasne. Patrz to, ziemniak. Spokojnie, zaufaj procesowi.
Dobra, jeszcze raz. Dobra, okej, no to już jest wszystko jasne. Nie, jeszcze raz. Możesz mi to obrócić? W prawo, yy, w prawo, jeszcze raz. A nie, dobrze było, w lewo. Dobra.
Staraj się jej po prostu nie upuścić.
Staraj się nie opuścić, <laughs> no będę się starał. Ty, nie mogę, już jakby śruba zahaczona. Trzymaj, trzymaj.
Teraz już jest. Z całej obudowy została nam tylko i wyłącznie tacka, bo na niej będziemy montować chłodzenie. Chciałem po prostu pokazać, jak to fajnie wygląda i w ogóle w zestawie jest wersja też na dwieście czterdzieści milimetrów, żeby wszystko wyglądało ładnie i czysto, bo przecież wszystko jest widoczne w tej budzie, bo jest tak bardzo przejrzysta. Natomiast chłodzenie dotarło, uwaga, gotowe w siatce.
Ty, ale wygląda. I też jest białe. Ja ogólnie widzowie, bo ja też myślę, że wy nie wiecie, ja wszystko pierwszy raz widzę. Ja nie wiem w ogóle, co tutaj jest, nie? To jest moja też pierwsza reakcja.
R O G Ryuo trzy. trzysta sześćdziesiąt milimetrów z wentylatorami A R G B, więc będzie ładnie świecić w środku. I jak zaglądniemy do środka, to spójrz, ile mamy tutaj elementów i je trzeba wszystkie razem ze sobą złączyć.
Ale y, razem złączymy, nie? Nie, no to jest bestia biała, nie? Naprawdę jest taki potwór. Bo, do, bo bardzo, ale to bardzo podoba mi się dobór tych kolorów, że czarny i biały. Fajnie to wygląda, fajnie się to prezentuje. A co będzie następne? Czekaj, jeszcze brakuje tak, karty. I czego, Mateusz? Zasilacza! Let's go.
Wygląda to wszystko coraz lepiej. Ale oczywiście do komputera potrzeba z zasilaczem.
Ziemniaka! A, no tak.
I tutaj mamy tysiąc trzysta watową bestię. Teraz taki zasilacz wygląda następująco. Wybraliśmy mocniejszą wersję ze względu na to, jaką kartę graficzną będziemy wsadzać do środka. Nauczył.
Ale on ciężki!
Zobacz, ile ważą przewody do zasilacza.
Czekaj, boję się. Ja pierdzielę!
Tutaj mamy zasilacz modularny, więc mamy wszystkie przewody, jakie potrzebujemy. Musimy sobie je popodłączać, ale dzięki temu będziemy mieć większy porządek. Ale ta obudowa tak czy siak ma ogromną ilość miejsca, więc zmieścimy wszystko. Y, oglądasz anime?
Anime nie.
Ani B, ani kukuryku, jeżeli chodzi o komputery, ale po tym odcinku mam nadzieję, że się czegoś Kebcio już będzie mógł, wiesz.
Ja się zdziwiłem, ja mówię, co, anime, karta, co to ma wspólnego, nie?
Podoba ci się ten schemat kolorystyczny?
Bardzo, no podoba mi się.
Ja tak pomyślałem, że Fortnite to coś bardziej kolorowego, ale nie wiem, a może chcesz zostawić przy takim, zostać przy takiej monochromatyczności.
Fajna, po, po, podoba mi się ta chromomatryczność. Chromoma... Jak się to mówi?
Wyszła taka specjalna edycja karty i tak pomyślałem, że skoro Fortnite jest kolorowy, to weźmiemy coś kolorowego. To nie jest związane z Fortnite'em, dlatego pytałem, czy oglądasz anime, bo się okazuje, że to jest karta z anime, która odpowiada na wszelkie problemy życiowe.
A.
Otóż, z tego co wiem, to jest wersja z anime. Kebcio, wy już widzicie, co to jest za wersja, bardzo specjalna i bardzo specyficzna.
Nie patrzę jeszcze.
I zastanawia mnie, jaka będzie twoja opinia na temat tej karty.
Wow! cztery dziewięćdziesiąt.
cztery dziewięćdziesiąt, ale wersja kolorystyczna.
Czerwony kolor. Groźnie. Ja coś czuję, że teraz premierka będzie się mnie bała, nie?
Tak jak normalnie procesor, w tym przypadku Intel Core i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K F jest sercem komputera, tak niechaj karta graficzna będzie płucami.
A pomożesz? Prawda.
To jest edycja specjalna, nie mam, nie, serio, ja, ja zamierzam to oglądać, zobaczyć, na czym to polega.
Chyba ja też będę musiał. To będzie moje pierwsze anime, które obejrzę w całości.
Co sądzisz?
Ja cię kręcę. Ale to wygląda potężnie, naprawdę. Wow, co jest? Naprawdę, prześlicznie to będzie wyglądało.
Ja bym powiedział tak, to będzie patriotyczny komputer, biało-czerwony.
Ej, faktycznie. Niesamowite.
Pomyśl, że to zawsze ta karta będzie tak w komputerze, więc będziesz mógł sobie spoglądać.
<laughs>
A to już jest ostatnie? Już nic więcej nie trzeba montować? To już jest koniec?
No nie. No, trzeba, trzeba zainstalować system, skonfigurować wszystko, zainstalować sterowniki, sprawdzić testy, czy wszystko działa, czy stabilnie, ustawić ramy, ewentualnie zundervoltować trochę procesor, więc trochę zabawy będzie.
Finalizujemy? A.
I tak w testach Intel Core i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K F poradził sobie naprawdę dobrze. Cinebench R dwadzieścia trzy uzyskał ponad czterdzieści tysięcy punktów. Gdy najnowszy, najmocniejszy procesor zaczął działać w akompaniamencie z najwydajniejszą kartą graficzną, to nic nie było temu zestawowi straszne. Z grami było podobnie i w starszych tytułach jak Shadow of the Tomb Raider, Far Cry sześć czy Borderlands trzy na full, jak i w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem z Overdrive i najnowszym Awatarze. Myślę, że Kebciowi nie zabraknie mocy, a ja miałem okazję chwilę potestować ten piękny zestaw i póki co działa wszystko mega płynnie i stabilnie. Kebciowi zależało mega na wydajności do grania i montowania filmów. Chciał i dziewięć, więc dostał model Intel Core i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K F oraz kartę graficzną z najwyższej półki, żeby ogarnąć czasami nawet trzydzieści perspektyw w montażu. Wow, zobaczcie, jak pięknie ten komputer wygląda. Jest on niesamowity moim zdaniem. Ojej, jej, jej. Kebcio, ale to jest pytanie, to ty z nim będziesz spędzać dużo czasu.
Powiem tak, ja wiem, że to słowo padło w tym filmie dużo razy, ale jeszcze raz je użyję. Hollywood! Naprawdę jest bestia totalna. Bardzo mi się podoba ta karta graficzna. Fajnie kontrastuje z tą białą obudową i z tymi czarnymi elementami na, na płycie głównej. No wygląda przekozacko. I jeszcze bardziej mi się podoba dlatego ten komputer, że ty go składałeś, że ty pomagałeś składać. Znaczy nie no, czekaj. To ty go składałeś, no uznajmy, że ty.
Składaliśmy, razem składaliśmy, razem.
O, to jest to słowo, które brakowało mi. No razem składaliśmy. Nie no naprawdę, cudownie wygląda.
Dobra, to nie pozostaje nic innego, tylko spróbować go włączyć. Ja myślę, że musisz przenieść...
A ty już? Już będzie działał? Czekaj, to jest ten przycisk, nie?
No.
Gotowi?
No.
A. <laughs> Ale komputer jeszcze nie jest gotowy, tak?
Tutaj trzeba.
A, no tak, no dobra. Działa! Nie no, Hollywood, nie? Ja za dużo Hollywood mówię, ale jest tak Hollywood. Nie, niesamowite.
Patrz, jak fajnie wygląda w ogóle ten ekranik od A I O.
O kurde, ty, co jest? Ale to wygląda.
Przede wszystkim ten komputer nie jest nijaki. On jest taki szczególny. On fajnie wygląda.
Tak, tak, tak.
Więc teraz nie pozostaje nam nic innego, tylko podłączyć wszystkie peryferia, przetestować go, sprawdzić, czy na pewno wszystko działa i oddać go Kebciowi w jego ręce, żeby na tym sprzęcie mógł przygotowywać swoje kolejne filmy. A to, jak jego filmy są zrobione, to już wam mówiłem na samym początku. To warto zobaczyć na swoje własne oczy i zresztą widzieliście timeline'a. On jest tak szalony i tak powalony, że ja w życiu nie byłem w stanie dojść nawet do połowy tak bardzo zapaćkanego ekranu tymi małymi kafelkami.
A ja chciałem jeszcze jedną ciekawostkę wam widzowie powiedzieć, że moja historia z montażem zaczęła się od filmików Ziemniaka, od poradników swoich. To jest niesamowita historia zaczęła około, że teraz ty pomagasz, w sumie to składasz komputer dla mnie, nie?
No I zobaczcie, parę prostych rad od ziemniaka i się okazuje, że można dojść do takiego poziomu, który ważne jest, żeby kogoś zainspirować w jakiś sposób, więc
No niesamowite. Oj, tak, to jest ważne, ważne, warte, wa, ważne słowo, no.
cieszę, że się udało. O! Zlećcie zobaczyć kanał Kebcia, zasubskrybujcie mój kanał, jest tutaj zestaw dwóch filmów, które warto zobaczyć, a my jutro widzimy się o szesnastej, więc już niebawem będzie Wesołych Świąt, ale jeszcze nie, jeszcze chwilę.
Subskrybujcie.